Wolne lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do biblioteki. Bruno Jasiński, but w Butonierce, Deszcz. Motto: Ole bruit de la pluie, Verlaine. Pada deszcz. Pada deszcz. Tańczą cienie na Firance. Biały Pierot, nocny wieszcz, Deklamuje lili stance. Nocą cicho, wszystko śpi. Jacyś w kryzach, mrok rozpływa. Wynosili coś przez drzwi, miękkie kroki wchodzą w dywan. Krzywy pajac, biedny klaun, głupi rycerz beatryczy. Twarz wykrzywił zło, jak faun. Na podłodze siadł i krzyczy: Jak chcesz wrzeszczeć, ciszej wrzeszcz. Przyjdą ludzie, światła wniosą. Pada deszcz. Pada deszcz. Monotonnie. Kaplicioza. Tobie, Reniu. Audiobuch pochodzi z darmowej biblioteki internetowej Wolne Lektury. Wspólnie możemy udostępniać kolejne książki. Kliknij link w opisie i dorzuć się do nowych nagrań. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, zmieniać i publikować pod warunkiem przestrzegania prostych zasad, które znajdziesz na stronie wolnalektury.pl.